Hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciasty i dzisiaj przychodzę do was z ekwipunkiem skrojonym na miarę pierwszego zacnego ekwipunku, jaki możecie sobie właściwie zrobić w C S-ie, a więc proste skinki, które na pewno siądą wam do gustu i nawet właściwie skiny, które będą w stanie posłużyć wam na naprawdę długi, długi czas, czyli moi mili, ekwipunek za trzysta złotych. Nie za dużo, nie za mało, oczywiście zależy kto jak na to spojrzy, jednak wystarczająco na tyle, by móc sobie zrobić dzisiaj coś fajnego. W tym filmie będziecie mieli skiny do wszystkich broni, po cenach za ile możecie faktycznie takie skiny kupić i dokładnie będą one wyglądać tak, jak możecie sobie to w danych stanach załatwić, a więc tak jak będzie to przedstawione na ekranie. Także wszystkie allegations chyba zostały zażegnane i rozwiane, a więc przejdźmy do skinów na dzisiaj, a zaczniemy grubo, bo od zarówno najdroższego i chyba najlepszego skina na dzisiaj, a mianowicie Empressa. Skin klasa sam w sobie i chyba taki, którego nie trzeba konkretnie nikomu przedstawiać. To co w nim najlepsze, to że nie zdziera się on wraz ze stanem, a to z kolei sprawia, że można wziąć go w stanie Battle Scarred. Ale zaraz ktoś powie, że jak to Battle Scarred, przecież jest to chyba najgorszy stan. No, jak widzicie, lub właśnie może nie, nie jest to taki zaraz najgorszy stan. Float pięćdziesiąt bodajże cztery w tym wypadku, a robi, myślę, on dobre wrażenie. A dodatkowo stan ten pozwala zaoszczędzić też kilka dolarów względem tych lepszych, co potem w całości tego ekwipunku po prostu sprawia, że mogę pozwolić sobie na inne, lepsze bronie, tak naprawdę do wszystkiego. Także idąc dalej do M cztery cztery, wybieram prosto, bo prosto, a mianowicie Neon Wara. Mimo tego, że skin sam w sobie kosztuje jedynie dwadzieścia pięć złotych, to według mnie ma on po prostu miejsce bytu i z racji na swoje kultowe wykończenie jest tym, co jednak nie wygląda jakby wciśnięte na siłę, a wygląda zwyczajnie dobrze. Sam kiedyś bardzo długi czas biegałem z tą M cztery i tu dodatkowo dodam, że w stanie well worn, więc wiem co nieco o tym skinie i wiem, że siedzi on w łapie dobrze. A dzisiejszym sponsorem filmu jest PirateSwap, czyli strona do natychmiastowej wymiany skinów z naszego kochanego C S a. A więc jeżeli znudzą ci się obecne skórki lub zwyczajnie chcesz się takowych pozbyć, bo na przykład zalegają ci w ekwipunku, to w szybki sposób zamienisz je właśnie na coś lepszego na PirateSwapie. Dzięki szerokiej gamie skinów do wyboru oraz przejrzystym filtrom, które pomogą ci dokładnie wybrać tego jednego konkretnego skina, zdobędziesz co chcesz. Dodatkowo z kodem Maciasty otrzymasz do trzydziestu pięciu procent ekstra bonusu do wpłaty, którą przeznaczyć właśnie będziesz mógł na coś fajnego. Metod płatności, jak widzisz, jest od groma i trochu, publiczka, karty, przelewy czy nawet i krypto. A jak już znajdziesz swojego wymarzonego skina, to transakcja przebiegnie bardzo szybko i bez problemów, jak widzisz. A żeby tego było mało, na stronie znajdziesz proste challenge, które również zapewniają mały fajny bonusik, a i też dodatkowo pierwsze trzy transakcje objęte są potencjalnym miłym dodatkiem do nawet dziesięciu dolarów, także sprawdź PirateSwapa już dziś, link znajdziesz w opisie. Za mnie jednak możecie wybrać sobie chociażby M cztery z tłumikiem i tutaj postawiłem na Black Lotusa. Ciemna M cztery o cudnym fioletowym kolorze jest idealnym połączeniem wysokiej jakości skórki z bezpiecznym dla portfela skinem. Koszt właściwie ten sam co w przypadku M cztery A cztery, więc wybór jak najbardziej idealny. Do A W P dalej wybrałem prostego Black Nila. Czarna A W P z dodatkiem koloru złotego to ponownie skin minimalistyczny z dodatkiem czegoś, co chyba spełnia tą taką naszą zachciankę. Wszystkie inne skiny, które chciałem nawet tutaj faktycznie realistycznie dać, No, może nawet nierealistycznie, bo po prostu były troszkę za drogie, jak na nasze możliwości. Dlatego też postawiłem na skina, który może i tańszy, ale wyglądający dobrze, a po prostu wydam sobie więcej gdzie indziej. I na przykład mamy Scouta, gdzie padło na Rapid Transita. Nie jest to może ten droższy skin, ale jest na pewno on genialny. Mamy cudny biały kolor z dodatkiem innych właściwie, ale na tyle ich jest niedużo, że wszystko to komponuje się w perfekcyjną całość. Natomiast jeżeli chodzi o U S P a, to wybrałem skina, który również wygląda drogo, a jest przyzwoity cenowo, a więc Jawbreakera. Połączenie złotego i niebieskiego współgra tutaj ze sobą naprawdę idealnie i nie ma do czego właściwie się tutaj przyczepić. A i dodatkowo skin ten jest tego rodzaju, który nie rysuje się, a jedynie staje się ciemniejszy. Natomiast zamienię do B dwa tysiące wybrać możecie Imperial Dragona i tutaj mniej więcej za tą samą cenę możecie wybrać stan albo Field Tested, jak i Battle Scarred, a różnica między nimi jest taka, że stan Battle Scarred jest po prostu bardziej szkarłatny, co wygląda ciekawie, wygląda zdecydowanie inaczej i tutaj mamy chociażby na ekranie stan Field Tested, który pozostaje bardziej taki właśnie w odcieniu powiedzmy to pomarańczowym. Natomiast co do Glocka, myślę, że takim nowym faworytem w społeczności jest Glock Shinobu i tego gagatka tutaj również wybrałem. Cudny kolor fioletowy, prosta grafika oczu i przede wszystkim nieduży koszt to coś, na co myślę większość z nas poluje. Natomiast przechodząc do kolejnego pistoletu, natrafimy na P dwieście pięćdziesiąt Red Tide. Jest to prosty skin, jednak ma on w sobie coś, co naprawdę przekonuje mnie do niego. I nie wiem, czy jest to grafika, czy połączenie kolorów, czy może to, że jestem już troszkę stary. Albo jedno, drugie i też trzecie. Dalej mamy zupełnie inną kolorystykę na Teku Avalanche, czyli cudnie delikatny niebieski na całości broni skin. Z dodatkiem białego, wręcz zerowe rysy na takowym to idealny w takim przypadku skin pod nasz zestaw. Natomiast zostając przy podobnym kolorze mamy pięć siedem Foul Play, czyli również delikatny, jeżeli chodzi o kolor pistolet, jednak w tym wypadku ten kolor niebieski jest troszkę inny, wchodzący wydaje mi się w kolor seledynowy. Jednak to, co mogę tutaj też dodać, to że skin ten z małą pomocą naklejek to mój ulubiony pięć siedem w grze. Natomiast jeżeli macie pięćdziesiąt lat i dalej gracie z C Z-ką, no to nie możecie wybrać źle w przypadku Red Astora. Prosta, czerwona i posiadająca wszystko co potrzeba. A jeżeli chodzi o Huandiga, no to wypadło na Code Reda. W tej cenie chyba najlepsze co mamy, a przynajmniej coś co daje vibe skina premium. Drogo tutaj wychodzi, bo drogo, a dokładnie siedemdziesiąt złotych, ale czy warto? Osobiście uważam, że chyba tak. Za mnie natomiast do R osiem postawiłem na Crazy Eighta, a do beretek skin na skórkę, niczym nerw właściwie, lub pistoleciki na wodę, czyli Hydrostrike'i. No i wróćmy jeszcze na chwilę, słuchajcie, do broni Rifle, gdzie znajdziemy jeszcze S G pięć pięć trzy oraz skina Darkwing. Natomiast do Auga będzie to Arctic Wolf. I mamy tutaj, słuchajcie, dwa przeciwne bieguny, ale w sensie takim, że tutaj po jednej stronie mamy piekło, a po drugiej Arktykę, czyli mróz i zimno. No dobra, Galil, czyli Control. Skinek prosty, ale tutaj też myślę, że chyba nie ma co szaleć. Natomiast zaszaleć można niby z Famasem Bad Trip.
Ehm, co prawda skin ten kosztuje jedynie siedem złotych, jednak jeżeli na niego spojrzymy, no to chyba szaleństwo nam się tutaj nasuwa na myśl jako pierwsze. Ale mimo wszystko jest to po prostu dobry deal za takowego skina. No i P M. Zacznijmy od P dziewięćdziesiąt Wavebreaker, czyli cudne połączenie koloru zielonego oraz niebieskiego. No oczywiście są to pewnie inne nazwy tych kolorów dokładne, ale uprośćmy to sobie wszystko, żeby zwyczajnie się nie pomylić. Do Maka dziesięć mamy za to wszystkie kolory, jakie są, czyli skina Discotheque, a do M P dziewięć skórkę Starlight Protector. Umpoś natomiast to samo co A U G, czyli mroźnego Arctic Wolfa, a do M P siedem będzie to niebieski Cirrus. Natomiast w przypadku fanów M P pięć mamy tutaj fajną skórkę jakąś Liquidation, a natomiast do Bizona skórkę, którą wyjęliśmy wręcz z reaktora atomowego, jest to po prostu Fuel Rod. I na koniec mamy jeszcze sekcję broni ciężkich, gdzie mamy chociażby Maga siedem Swag siedem, nowe Koi, X M A Solitude, Obrzyna Analog Input, Negeva Power Loader, M dwieście trzydzieści dziewięć Spectre, Skara dwadzieścia Fragments oraz G trzy S G jeden High Seas. I moi drodzy, oto cały ekwipunek za trzysta złotych. Nie mamy tutaj może koloru przewodniego, ale też nie taki był mój zamysł w tym ekwipunku. Jednak jeżeli chcecie zobaczyć jakiś ekwipunek właśnie za około trzysta złotych w jakimś konkretnym kolorze, to na kanale macie naprawdę chyba wszystkie możliwe kolory, jakie są, więc polecam tam zerknąć, bo na pewno znajdziecie coś dla siebie. No teraz jednak słuchajcie, liczę, że materiał wam się spodobał. Dajcie znać klasycznie w komentarzu, jaki kolor lub jaki temat przewodni chcecie, bym zrobił następnym razem. A na teraz ja bardzo dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!